Witam Państwa bardzo serdecznie. Wielu internetowych twórców zajmujących się tematyką społeczno-polityczną potwierdzi, że niemal codziennie są krytykowani za sądy, których nigdy nie wygłosili i poglądy, których nie podzielają, a które im się przypisuje. Być może winna jest tutaj sama forma przekazu narzucana przez medium, w jakim działają. Dlatego też napisanie książki, w której mogą wyczerpująco wyłożyć swoje racje, wydaje się być całkiem dobrym pomysłem. Niestety, dobry wideopublicysta czy youtuber niekoniecznie musi być również uzdolniony literacko. Niekoniecznie jest zdolny do przekonującego opisania swoich poglądów. Czy udało się to Szymonowi Pękali, autorowi książki pod tytułem Wojna idei. Myśl po swojemu, a także czy pozycja ta przyniesie więcej społecznego pożytku czy szkody? O tym wszystkim opowiemy sobie w dzisiejszej audycji. Nazywam się Ludwik Pęzioł i zapraszam Państwa do kontrrewolucji. Kiełznajmy podżegaczy i przywróćmy harmonię społeczną. Zanim zajrzałem do recenzenckiego egzemplarza książki, miałem podejrzenie, że Szymon pójdzie po linii najmniejszego oporu i po prostu opisze swoje doświadczenia z prowadzenia kanału YouTube'owego, gdzieniegdzie wplatając opinie na jeden czy drugi temat. Zostałem jednak pozytywnie zaskoczony, ponieważ okazało się, że napisał on tekst społecznie zaangażowany, skoncentrowany nie na nim jako internetowej osobistości, a na sprawie. Sprawie radykalizacji polityczno-ideowej dzisiejszych Polaków, a także sposobach zaradzenia temu zjawisku. Dlatego też w uproszczeniu można by tę książkę nazwać polskim prequelem Szaleństwa tłumów Douglasa Murraya. Opowiada ona bowiem o sytuacji, która może być preludium tego, co dzieje się już na Zachodzie, a także przyświecają jej podobne pobudki. W swojej książce Szymon prezentuje pewną nienazwaną ideę. Ja określiłbym ją mianem antyradykalizmu. Idea ta opiera się na przekonaniu, że żyjemy w czasach względnie bezpiecznych i obfitych w dobra materialne i dlatego też idee radykalne, dążące do gruntownego przekształcenia społeczeństwa, nie znajdują poważnego uzasadnienia. Ich bezzasadność nie zmienia jednak faktu, że wciąż się rozprzestrzeniają, co, zdaniem Szymona, w skrajnym przypadku może doprowadzić do tego, że przebudzi się w nas wewnętrzny barbarzyńca, a dalszy postęp tej radykalizacji może wręcz wskrzesić demony dwudziestego wieku, wywołane przez znane nam z historii ideologie.
Dlatego też przewijającą się przez książkę ideę antyradykalizmu uważa on za godną podniesienia i wdrożenia. Wskazuje on również jeden z instrumentów, za pomocą których można to uczynić. Tym narzędziem jest tozależyzm, którego nie należy mylić z symetryzmem. Zanim o nim opowiemy, chciałbym napomknąć, że moja żyłka konserwatysty zaczęła nieco mocniej pulsować, gdy przeczytałem tak sformułowaną pochwałę współczesności, w moim przekonaniu niepełną. Szymon ma oczywiście rację co do obecnego dziś wysokiego standardu życia materialnego i bezpieczeństwa. Jednak cały stan życia społecznego nie ogranicza się tylko do tych dwóch kwestii. Chętnie dowiedziałbym się, jak autor diagnozuje i inne jego wymiary. Wymiar mentalny, moralny i duchowy, i czy nie uważa go za równie ważny. Tego tutaj nie odnajdziemy, co każe nam założyć, że pod tym względem nie jest aż tak źle i niepotrzebna jest na przykład moralna kontrrewolucja. Należy też zadać sobie pytanie, czy scenariusz powtórzenia się wydarzeń dwudziestowiecznych jest rzeczywiście realny. Myślę, że Szymon mógłby rozwinąć tę swoją obawę, bo przynajmniej mnie nie udało mu się przestraszyć na tyle, bym uznał kwestię deradykalizacji za priorytetową. Wracając do tozależyzmu, który Szymon uważa za miękkie narzędzie mogące poprawić naszą sytuację. Czym on właściwie jest? Tutaj warto zacytować samego autora. Tozależyzm to postawa uznająca, że większość zjawisk społecznych jest skomplikowana i próba ich oceny wymaga uwzględnienia szerokiego kontekstu. Istotnym aspektem tozależyzmu jest też niezamykanie się na dialog z osobami o przeciwnych poglądach. Bo, i to już dopowiem własnymi słowami, nie jest tak, że ktoś nie ma racji we wszystkim. To przypomina mi z kolei jedną ze złotych zasad Jordana Petersona. Zakładaj, że twój rozmówca może wiedzieć coś, czego ty nie wiesz. I tutaj pojawia się pytanie, czy środek proponowany przez Szymona rzeczywiście pozwoli powstrzymać społeczną polaryzację i fanatyzację. Gdyby uznać tozależyzm za panaceum na niepotrzebny konflikt, to oczywiście nie wydaje się on wystarczający, choćby ze względu na naturalne ograniczenia dużej części społeczeństwa. Natomiast z treści książki wynika raczej, że nie stawia on przed sobą tak daleko idących ambicji. Postawa tozależystowska służy raczej poprawieniu sytuacji społecznej, nie zaś jej zupełnemu uzdrowieniu. Jest to po prostu cegiełka, jaką Szymon chce włożyć w budowanie społecznej harmonii. I taki cel może on jak najbardziej osiągnąć. Mi, jako konserwatyście, szczególnie podoba się to, że postawa tozależystowska konsekwentnie popycha niektórych ludzi w kierunku wieloczynnikowego spojrzenia na rzeczywistość.
Może ona chronić przed przypisywaniem skomplikowanym zjawiskom społecznym jednej tylko przyczyny, czy redukowaniem ich do jednego tylko wymiaru, jak na przykład w optyce skrajnie lewicowej, sprowadzającej relacje międzyludzkie do stosunków politycznych. Podoba mi się również, że Szymon reprezentuje organiczną wizję społeczeństwa. Wizję, w której poszczególne zasady, normy i instytucje są ze sobą połączone różnymi niewidzialnymi więzami. Dlatego nie można zwyczajnie usunąć czy zmienić jednego elementu, licząc, że nie pozostanie to bez wpływu na cały system społeczny. Stąd wypływa pewne poszanowanie do tradycji i konieczność głębokiego namysłu przed podjęciem różnych społecznych eksperymentów. Postawa tozależystowska nie kończy się jednak tylko na wieloaspektowym ujmowaniu spraw. Szymon proponuje nam w kolejnych rozdziałach narzędzia, które mogły posłużyć do deradykalizacji społeczeństwa. Ma temu służyć między innymi higiena informacyjna, racjonalny namysł nad stereotypami, przebijanie baniek informacyjnych, rozpoznawanie manipulacji językowych czy pielęgnowanie wolności słowa. Omawia on to wszystko na przykładach powszechnie znanych z naszego podwórka, co czyni książkę zrozumiałą dla każdego polskiego czytelnika. I tutaj kilka moich uwag. Proponowana przez Szymona higiena informacyjna, czyli na przykład poświęcanie mniejszej ilości czasu na zapoznawanie się z informacjami ze świata polityki, na które nie mamy żadnego wpływu, wydaje mi się słuszna, ponieważ prowadzi do odpolitycznienia społeczeństwa. Zmniejsza to oddziaływanie niezdrowej propagandy mającej na celu wzbudzenie w nas emocji, które następnie mogą zagospodarowywać politycy czy ideolodzy. Jednak moja żyłka konserwatysty znów zaczęła mocniej pulsować, gdy czytałem entuzjastyczne uwagi na temat nieograniczonej wolności debaty publicznej. Szymon, który jest przeciwnikiem niemalże jakiegokolwiek jej krępowania, przedstawia problematyczne moim zdaniem wyjaśnienie tego stanowiska. Pisze on, że wyjątkowymi okolicznościami, które pozwalają ją zawężyć, są szkody, które da się obiektywnie zweryfikować, jak na przykład nawoływanie do przemocy czy oszustwo. Moim zdaniem istnieją popularne dziś idee, które już czynią jak najbardziej realne i łatwe do zweryfikowania szkody. Na przykład idee genderowe czy queerowe, zaburzające u wielu nastolatków rozwój psychoseksualny. Albo jest niemal zupełnie pewne, że takie uczynią, jeśli tylko uda się je wdrożyć na pełną skalę. Autor jednak próbuje bronić wolności ich wyrażania. Argumentuje, że najczęściej mają one mały zasięg społeczny. Pozwala to wspólnocie na bezpieczną obserwację obecnych w nich patologii. Stanowią więc swego rodzaju ostrzeżenie. Nie jestem o tym do końca przekonany, zwłaszcza jeżeli chodzi o oddziaływanie na młodszych ludzi, a już zwłaszcza, zwłaszcza na środowisko akademickie, gdzie powoli zaczynają te idee dominować. W tych środowiskach krępowanie pewnych dyskursów wydaje mi się nie tylko pożądane, ale nawet konieczne, jeżeli nie chcemy wspomnianego już szaleństwa tłumów.
Z tą wolnością wiąże się również Szymonowa krytyka pojęcia uczucia religijne i ich prawnej ochrony. Jako że uczucia te są niemierzalne, a każdego może urazić coś innego, taki zapis prawny według autora jest swego rodzaju szkodliwą iluzją. Idąc za myślą Szymona, ja chętnie zaproponuję alternatywę. Nie chrońmy prawnie żadnych uczuć religijnych, a sferę uznanego powszechnie sakrum. I to jest też pozytywne w tej książce, że nawet jeżeli nikogo w stu procentach nie przekona, prowokuje do wydoskonalenia własnych poglądów. Nie pozwala ona osiąść czytelnikowi w absolutnej pewności swego. Szymon bierze się również za istną plagę, którą jest dzielenie światopoglądów według ich cech niecharakterystycznych. Plagę rozplenioną z jednej strony przez Janusza Korwin-Mikkego, a z drugiej przez skrajną lewicę. Wszyscy znamy ten mechanizm. Kiedy państwo interweniuje w sprawy rynkowe, to mamy socjalizm, a jeżeli coś zawiera jakiś minimalny ślad hierarchii, na przykład rola ojca w rodzinie, już mamy faszyzm, co naturalnie prowadzi do radykalizacji i polaryzacji. Jeżeli Szymonowi udałoby się tą książką choć trochę zwalczyć w umysłach młodych ludzi tę plagę prostackiego myślenia, celowo rozpuszczaną przez różnych manipulatorów, zasługi te będą mu policzone. Najbardziej chyba zainteresował mnie rozdział o manipulacjach językowych, gdzie na przykładzie zaleceń środowiska pro-abo zostało ukazane, jak tworzy się język, w którym już zakodowane są różne wartościowania skłaniające nas do takiego, a nie innego działania. Obserwując, jak istotnym z punktu widzenia polaryzacji są różne sztucznie wyprodukowane zbitki słowne czy subwersje, trzeba to nieustannie powtarzać. Szymon wzbudza uważność na pozornie neutralne słowa funkcjonujące w obiegu i rzeczywiście, jeżeli chcemy właściwie rozeznać dzisiejszą sytuację, musimy sobie z tych manipulacji zdawać sprawę. Wydaje mi się, że tych kilka impresji może już dać Państwu pewne wyobrażenie o tym, jaka jest książka Szymona. Zmierzajmy więc do podsumowania. Czy warto przeczytać Wojnę Idei? To zależy. Jeżeli szukają Państwo akademickiej syntezy z historii idei czy pogłębionych studiów z filozofii politycznej, nie jest to raczej pozycja dla Was. Z drugiej strony, jeżeli, zwłaszcza jako ludzie nieco młodsi lub nie interesujący się dotychczas polityką i ideologiami, chcecie zacząć uczyć się intelektualnej uczciwości w patrzeniu na procesy społeczne, albo podzielacie zdanie Szymona co do zagrożeń, o których powiedziałem na początku, i chcecie coś z tym zrobić, ale nie wiecie co, pozycja ta jak najbardziej spełni swoją rolę. Jak już mówiłem, książka jest spójna, konsekwentna i zrozumiała, co stanowi wręcz eksces w literaturze społeczno-politycznej. Szymon ustrzegł się wielu pułapek, w które łatwo wpadają początkujący pisarze. Nie próbuje na przykład zawrzeć w tekście wszystkich możliwych pomysłów, z których jest dumny. Konsekwentnie dąży do osiągnięcia celu, który sobie wyznaczył, czyli dostarczenia ludziom miękkich narzędzi deradykalizacji społecznej, a także ochrony samych siebie przed patologicznym środowiskiem informacyjnym.
Jeżeli macie Państwo ochotę na małą odtrutkę na żarłoczne, prostackie i upolityczniające każdy aspekt życia narracje wypełniające przestrzeń medialną, książka Szymona Pękali będzie się do tego znakomicie nadawać i to dla obu stron sporu światopoglądowego. Co w żadnej mierze nie oznacza symetryzmu, bo akurat tę łatkę napisaną przez siebie książką Szymon na dobre już odpruwa. No bo jak może być symetrystą, gdy nie dostrzega zalet radykalizmu? Dziękuję Państwu za uwagę, wydawnictwu Znak za udzielenie dostępu do egzemplarza recenzenckiego i zapraszam Państwa na kolejne audycje.